Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Foks, a to jest kolejny Szperacz, w którym, tak jak prosiliście, przeanalizujemy sobie najnowszy trailer gry The Walking Dead. Jak pewnie pamiętacie z poprzedniego odcinka, trailer zaprezentowany nam został na gali Game Awards dwa tysiące szesnaście. Przy okazji potwierdził on też datę premiery gry. A więc to jest wszystko, a teraz zapraszam Was do oglądania.
David! It's David, hey! Hey, David, I had to leave my car. It's traffic's just, it's backed up for miles. He's dead.
W pierwszej scenie widzimy, jak Javier wraca pośpiesznie z miasta. Niestety natrafił na trudności, przez które musiał zostawić swoje auto po drodze. Dowiaduje się też od swojego brata Davida, że ktoś umarł.
No.
Już na początku drugiej sceny poznajemy kolejne dwie postacie, matkę i brata Javiera, którego widzieliśmy już na jednym ze screenów z samej gry.
Mama.
Where were you?
I tried. I tried. I'm so sorry.
He's gone, mijo. He's gone.
Po tym, co zrobiła matka, widać, że Javierowi długo zajęło pójście po coś, po co najprawdopodobniej ona go wysłała. W jej uderzeniu widać, że bardzo martwiła się o syna. Chwilę potem mówi mu, że ktoś z rodziny odszedł.
Not long. Uncle Hector's taking care of it.
What are the plans for the funeral?
David made arrangements with your father before he passed.
You thirsty, baby? You want some juice?
Grandpa's cup was empty.
You don't have to fill his cup up anymore, baby. Grandpa is sleeping.
No, Yaya. Pipo's awake.
No i teraz zaczyna się najważniejsza scena z całego trailera. Dziewczynka mówi rodzinie, że ludzie wstają, co sugeruje, że póki co tylko ona wie o epidemii na świecie. Jednak sama jej nie rozumie.
Rafa, ¿cómo, cómo es esto posible?
Widzimy, że rodzina jest wyraźnie zdumiona tym, że ich dziadek jakimś cudem ożył, jednak jeszcze nie wiedzą dlaczego. Przy okazji w tej scenie język zmienia się z angielskiego na hiszpański, dlatego że jak nam póki co wiadomo, Javier pochodzi z kraju Chile, jednak najprawdopodobniej przeprowadził się wraz z rodziną do Stanów Zjednoczonych.
Papa, stop! Papá, cálmate. Soy yo, David. Estás en tu casa, cálmate.
¿Qué estás haciendo?
Él está loco, él atacó a Héctor.
Solamente está confundido.
Mamá.
Oh my god! Oh my god!
Tutaj ich matka zostaje ugryziona, bądź też zadrapana przez szwendacza. Członkowie rodziny zapewniają ją, że wszystko będzie dobrze, co jeszcze bardziej utwierdza nas w przekonaniu, że rodzina jeszcze nie wie, jak roznosi się choroba. W tej scenie przez chwilę widać też było najprawdopodobniej siostrę Javiera, którą też widzimy na grafice promującej pierwszy epizod gry.
Oh, it's okay. It's okay.
Mama, you're gonna be okay. You'll be okay, Mom.
Help him! Help him!
David! I did whatever I had to do to protect him.
Podczas walki Davida ze szwendaczem Javier decyduje się zabić go, najprawdopodobniej ratując przy tym brata od ugryzienia. Chwilę potem dowiadujemy się, że to tylko wspomnienia opowiadane komuś przez Javiera. Po tym sposobie zabijania szwendaczy dobrze wiemy, kto to jest, jednak dla niepamiętliwych tutaj filmik z przypomnieniem.
Now watch this. Got a nice little addition to your arsenal.
Sometimes it's not enough.
No i jest i ona, nasza mała Clem już w wieku około piętnastu szesnastu lat, jednak muszę przyznać, że wygląda dość groźnie, zresztą uczyła się od najlepszych.
Some people looked out for me too.
What happened to them?
Same thing that happens to everyone.
W tym momencie pada ostatnie ważne zdanie z całego trailera. Clem mówi o tym, jak kilka osób umarło dla niej. Tu rodzi się pytanie, kogo miała na myśli? Czy chodzi o Lee, a może wspomina Kennego bądź Jane? Tego jeszcze do końca nie wiadomo, ale mam nadzieję, że chwilę po dwudziestego grudnia razem rozwiążemy tą zagadkę. Dziękuję Wam za oglądanie i to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i wpadniecie również na inne moje filmy. Ja się z Wami żegnam, no i cześć!